Witam w nowym roku. O, powiedzmy, że powrót na YouTube'a. Akcja nawozy. To jest drugi. Akcja nawozy na pszenicę ozimą. A pszenicę ozimą. Można powiedzieć szybka akcja. A w tym roku pszenicy ozimej tylko dwa hektary. E, gdzie już se na hektar rzuciłem. Bo była ładna pogoda i raz, dwa to se rzuciłem. Więcej będę miał jarego owsa. Jarego owsa. Tak mi wyszło w tym roku. Tamten rok niestety jakoś, jakoś do nagrywania tak, tak średnio bym powiedział. Gdzieś tam parę razy tą kamerę na głowie miałem, ale, ale no nic się nie, nie nadawało do filmu. Zobaczymy, jak będzie teraz. W tym roku też już miałem parę razy. Tak naprawdę. I też no, ta kamera też świruje. Dwa, pięć. Świruje, raz nagrywa, raz nie nagrywa. Więc zobaczymy, no. Mam nadzieję, że to się już nagra i będzie dobrze. Mokre te worki trochę i się ślizgają. Rzucamy saletrę z Puław Pulan trzydzieści cztery plus wyjdzie coś dwieście, czekajcie, dwieście, dwieście siedemdziesiąt na hektar. dwieście siedemdziesiąt. O, tam gdzie jadę jest hektar dziesięć, coś takiego. Więc ładuję więcej. Ładuję więcej. dwa, cztery, pięć, sześć, siedem. Jeszcze dwa. siedem. Jeszcze dwa. Worki trzydziestokilogramowe.
Jeden, więc no nierówno tak wychodzi. Dawałem, poprzednio dałem dwieście czterdzieści. O, bo to wychodziło, a tutaj dam więcej, ten jeden. To tam jest więcej trochę. Cena, cena pszenicy nie powala w tym roku. Ja jeszcze nic nie sprzedałem, jutro owies sprzedaję. Nie wiem jeszcze jaka cena, ale obstawiam, że raczej dogodna cena to chyba nie jest. Więc coś mówił koło siedemset złotych. Zobaczymy. No pszenica kiedyś jak się orientowałem, to była tania. Więc muszę sobie dać światła. Pojadę taką drogą. Już mi się raz tam prawie ktoś wciągnik niestety, jak jechałem z opryskiwaczem, wjechał we mnie. Więc stwierdziłem, że wolę nie ryzykować. Dam se tak, to po powrocie sa ją odepnę. To jest ta wielokrotnego użytku. O, zrobię sobie ją tak. O, o, bardziej tu. Podczepię sobie ją wyżej po prostu i tyle. O, pogoda w miarę ładna. Mamy chyba marzec trzynasty? Nie, przepraszam, co ja mówię. piętnasty, szesnasty. <laughs> Coś takiego. Jezu, człowiek zacofany, szczerze mówiąc. Kabel se damy tu. Wtyczkę musiałem zmieniać, więc jest mobilna na razie. Mobilna na razie. Czego ty tu nie chcesz wejść? A, jest ta dziwna taka. Nie róbcie tego, co ja teraz robię. Ja sobie po prostu muszę pojechać w ten sposób, bo tu jest dziwna jakaś wtyczka, miałem kupić nową. Nową i jej nie kupiłem nadal. Dam se to tu, zobaczę, czy działa. Mryga, migacze i światło najważniejsze. Mryga, żeby coś w ogóle było widać. Jest. Mryga. Jak podniosę, żeby było widać, to se wkładam tu.
Wkładam tu. A muszę iść. Dobra, widzimy się już na polu. Jesteśmy na polu. Trochę miękko, szczerze mówiąc. Damy sobie trochę... O, jest trochę miękko. No ale może będzie to jakoś szło, kurde, pode mną się zapada. A jak już przyjechałem, to już jadę, no. Kolejne będą tu środkiem i tam. Dobra. Zobaczymy, co to będzie. Będzie akcja wtopa najwyżej. Poszło. Trójeczka. E, leci ładnie. E, ładnie rozrzuca. No jest miękko. A to jest rędzina. Kolej, zając w sumie.
Tu jest inna ziemia, widać, że jest kolor inny tej pszenicy. O, miękko. Trochę mi się Chyba za mała dziura, za mała dziura jest. E, idealnie. No, tam